Hej, witam na następnej lekcji poświęconej logowaniu. Na poprzedniej lekcji udało nam się stworzyć token JWT. W tej lekcji zajmiemy się jego użyciem. Jeżeli chodzi o zakres prac, jakie przeprowadzę podczas tej lekcji, to tutaj wezmę na warsztat takie klasy jak JWT Service, Authentication Budget Configurator, Authentication Service i JWT Request Filter Configuration. Jeżeli chodzi o trzy pierwsze klasy, to to będzie update. Dodam tam nowe metody, które będą wykorzystywane podczas logowania. Jeżeli chodzi natomiast o czwartą klasę, jest to nowa klasa, którą stworzę podczas tych zajęć. Nie przedłużając, zapraszam do kodowania. Na początku mały update zmiennych lokalnych w klasie serwisowej JWT Service i dopisywanie metod zacznę od stworzenia metody, która będzie wyciągała username'a z hasza tokenowego. I tutaj posłużę się klasą JWTS, dzięki której wyciągnę użytkownika z hasza JWT, czyli wykorzystam parser, ustawię klucz, czyli mój sekret, przekażę token i wyciągnę ciało takiego tokena. Jeszcze to, co wyciągnę, czyli te ciało, przypiszę do zmiennej claims i z claimsów wyciągnę subject. Jak widać w linijce poniżej 30, tam jest ustawiony username. Następna metoda, którą stworzę, będzie wyciągała datę wygaśnięcia tokena. I zrobię bardzo podobnie, czyli wykorzystam metodę parse w klasie JWTS, przekażę klucz mySecret, następnie token i wyciągnę ciało. I na koniec z claimsów zwrócę getExpired. Tutaj, jak widać, w 35 linijce jest ustawione setExpired, które do aktualnej daty dodaje jeszcze ilość milisekund w jednym dniu. Jako że dwukrotnie wyciągam body z tokena, wydzielę ten fragment kodu do oddzielnej metody extractClaims dla czytelności kodu. Dodatkowo stworzę metodę validateToken, która będzie sprawdzała, czy token, który jest przekazywany, jest jeszcze ważny. I tutaj wykorzystam sprawdzenie nazwy użytkownika. Sprawdzę, czy nazwa użytkownika zgadza się z tym, co jest w tokenie i to, co zostało pobrane dla przykładu z bazy danych. Jeszcze sprawdzę, czy token nie wygasł i tutaj isTokenExpired daję na początku wykrzyknik, żeby zanegować, i wygeneruję sobie metodę która pobierze datę z tokena i sprawdzi, czy jest przed aktualną datą. Jeżeli tak, zwróci true. Po przygotowaniu serwisu JWT przechodzę do Authentication Service i aktualizuję o Authentication Manager. Aktualizuję konstruktor i widać, że Authentication Manager nie może zostać wstrzyknięty, gdyż występują problemy. Aby temu zaradzić, przechodzę do Authentication Budget Configurator i nadpisuję metodę Authentication Manager Bean. Zostawiam wszystko domyślnie, dodaję tylko adnotację bean. To w zupełności wystarczy, aby poprawić błąd związany z Authentication Manager w klasie Authentication Service i przechodzę do aktualizacji Create Authentication Token. Tutaj do menadżera autentykacji przekażę użytkownika username, password, authentication token. Jest to klasa dostarczona razem ze Springiem, Spring Security, dzięki której dużo łatwiej jest zarządzać użytkownikami oraz ich uprawnieniami. Przechodzę jeszcze do stworzenia JWT Request Filter Configurator, którego zadaniem będzie filtrowanie zapytań przychodzących, na przykład z frontu albo z Postmana, i sprawdzanie, czy występuje tam hash autentykujący i wyciąganie z tego hasza niezbędnych informacji. Klasa ta będzie rozszerzała One Per Request Filter i tutaj będzie nadpisywana jedna metoda doFilterInternal. W ciele tej metody będę wyciągał headersy, a dokładniej header, który będzie nazywał się Authorization. Jeszcze ustawię sobie username i JWT na null i następnie z JWT Service będę chciał przy pomocy extract username pobrać nazwę użytkownika z tokena. Jednak najpierw muszę pobrać hash autoryzujący z headera, więc tutaj wykorzystuję auth header, subtract i bearer. Bearer jest domyślnym znacznikiem hasza JWT uznawanym przez społeczność. I tutaj sprawdzę jeszcze, czy auth header występuje, bo na przykład nie został przesłany, w takim wypadku może być nullem. Wtedy wyciąganie JWT i username'a nie będzie miało sensu. I jeszcze sprawdzę, czy header zaczyna się od bearer, gdyż powiedzmy, że ktoś może korzystać z innego typu uwierzytelnienia, nie z JWT, co może przyczynić się do nieprawidłowego działania aplikacji. Jako że bearer jest wykorzystywany dwukrotnie, wyciągnę to do zmiennej lokalnej auth prefix. Po wydobyciu użytkownika z tokena JWT przechodzę do ustawienia kontekstu security. Robię to poprzez sprawdzenie najpierw, czy użytkownik nie jest nullem, gdyż token mógł zostać uszkodzony podczas przesyłania i nie uzyskam dostępu do nazwy użytkownika. Wtedy ustawienie kontekstu nie będzie miało żadnego sensu. Gdy użytkownik nie jest nullem, przy pomocy User Details Service wyciągam użytkownika. Użytkownik, który został zahardkodowany, czyli admin admin. Jeszcze sprawdzam, czy JWT Service jest walidny, czy wszystko się zgadza i nazwa użytkownika jest poprawna i token nie wygasł. Jeżeli nie, tworzę obiekt username password authentication token. Jest to, jak wspomniałem, klasa dostarczona przez Spring Security, która ułatwia zarządzanie zasobami autoryzacyjnymi użytkowników. Ustawiam tutaj detailsy, które będą detailsami webowymi. Web Authentication Details Service. Wykorzystam tutaj builder i jako kontekst przekażę HTTP Servlet Request. Obiekt ten przyszedł w parametrach metody. Ustawiam jeszcze Secure Context Holder i ustawiam kontekst, ustawiam security, ustawiam authentication i tutaj przekazuję obiekt username, password, authentication, token. Po ustawieniu kontekstu w Spring Security jeszcze uzupełniam łańcuch zobowiązań, do którego przynależy ten filtr, czyli filter chain, do filter i przekazuję parametry HTTP Servlet Request i HTTP Servlet Response. Po zbudowaniu filtra przechodzę jeszcze do klasy Authentication Budget Configurator i uzupełniam brakujące konfiguracje. W tym wypadku w metodzie configure, tej, która przyjmuje jako parametr HTTP Security, uzupełniam jeszcze takie dane jak informacja o tym, że endpoint auth będzie dostępny bez autoryzacji oraz że pozostałe requesty będą wymagały autentykacji. Dodatkowo jeszcze umieszczę informację, że sesja będzie bezstanowa. Do HTTP dodam jeszcze filtr, który przed chwilką napisałem, ale najpierw dodam pole, które będzie odpowiadało za przechowywanie tego filtra. Zaktualizuję konstruktor i w 38 linijce dodaję filtr, który ma być wywoływany, i filtr, przed którym będzie wykonywany filtr, który ja napisałem. Jeszcze zaktualizuję dane w konstruktorze, czyli user details service dodam impl i do klasy JWT Request Filter Configurator dodam adnotację service. Uruchamiam aplikację i w Postmanie testuję moje rozwiązanie. Jak widać, pobranie przychodu nie jest możliwe, gdyż brakuje uwierzytelnienia, więc wygeneruję token i w zakładce Authorization wybiorę typ jako bearer token i tutaj wkleję hash JWT. Po wysłaniu takiego zapytania dostaję 403 forbidden i jest to jak najbardziej prawidłowe zachowanie aplikacji, gdyż token został przygotowany w niewłaściwy sposób. Jak do tego można dojść? Odsyłam do mojego poradnika, który powinien tutaj wyskoczyć w powiązaniach, a tymczasem ja poprawię w swoim kodzie na poprawne generowanie tokena JWT. Zamienię tylko jedną metodę z setClaims na addClaims i to w zupełności wystarczy, aby został pobrany nowy token, już poprawny. I jeszcze raz generuję token, wklejam i już istnieje możliwość dobrania się do zasobów, które umieściłem w bazie danych. Istnieje jeszcze drugi sposób wysłania naszego tokena. Otóż drugim sposobem wysłania headera jest przejście do zakładki Headers, wpisanie w pole Key Authorization i podanie jako value, bearer, odstęp i token. Jeżeli byś chciał wykorzystać inną nazwę jako authorization, to jest ona wykorzystywana w filtrze, który został napisany. Więc jeżeli będziesz chciał dostosować do swoich potrzeb swoją aplikację i nie chciałbyś ujawniać nikomu kluczy, pod którymi jest wysyłany token autoryzacyjny, możesz właśnie w tym punkcie to zmienić i dostosowywać takie wywołania. Jeszcze dodam, że między bearer a hashem musi występować spacja. Gdyby jej nie było, token będzie niepoprawny. To tyle na dziś. Zapraszam na następną lekcję.